Opis ćwiczenia. Stań na jednej nodze. Noga podporowa lekko ugięta w kolanie. Noga ćwiczona odstawiona w bok. Dla utrzymania równowagi przytrzymaj się czegoś. Wykonując wdech, wykonaj odwodzenie nogi wolnej w bok. Zatrzymaj ruch w momencie maksymalnego napięcia ćwiczonych mięśni, bez dodatkowych ruchów biodrami. Następnie, robiąc wydech, wróć do pozycji wyjściowej. Najczęstsze błędy. Ruch odwodzenia nogi odbywa się poprzez szarpanie tułowiem.